Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Jeśli nawiew w Twoim Peugeot Partner drugim dmucha słabiej niż zepsuty balonik albo wydaje dźwięki jak rozdrażniony kot, dmuchawa najpewniej kończy żywot. Objawy są proste. Hałas pod deską, brak reakcji na pokrętło, albo wentylator pracuje tylko na piątym biegu. Przyczyna? Najczęściej zużyte łożyska albo przepalony silniczek. Wystarczy klucz Torx T dwadzieścia, klucz nasadowy osiem milimetrów, płaska płaskoskrętka i kwadrans cierpliwości. Odłącz minusek z aku, zsunij panel pod kierownicą. Trzyma się na zatrzaskach, nie na siłę. Schowaj głowę pod szyber, a zobaczysz czarny cylinder z wtyczką. To nasz winowajca. Odkręć trzy śrubki, wysuń dmuchawę w dół, odłącz zatrzask i wyciągnij całość. Nową sztukę posmaruj delikatnie uszczelką silikonową, wsuń na prowadnicę, przykręć, podłącz wtyczkę i sprawdź każdy bieg, zanim złożysz deskę. Najbezpieczniej kupić oryginał Valeo lub Hella, sprawdzony aftermarket też wystarczy, unikaj ciuchów bez oznaczeń. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.